Cześć! Witajcie na kanale Questusa, gdzie omawiamy przydatne koncepcje, modele i narzędzia marketingowe. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał. Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi porcjami wiedzy. Jakiś czas temu omawialiśmy dla Was macierz BCG, dzięki której można dokonać analizy portfelowej marek, produktów czy jednostek biznesowych. Dziś przybliżymy Wam macierz McKinseya, która spełnia podobne zadanie. A jeśli chcecie poznać więcej narzędzi przydatnych w planowaniu marketingowym oraz wykształcić wiedzę i kompetencje na poziomie strategicznym, zapraszamy na nasz kurs Marketing and Digital Strategy na akredytacji The Chartered Institute of Marketing. Przewidzieliśmy dla Was nawet 5% zniżki na hasło YouTube. Po więcej informacji zajrzyjcie do linku w opisie. Wracając jednak do tego wideo, dowiecie się m.in. czym jest macierz GE oraz jaki ma cel stosowanie tej metody, jak wygląda proces przygotowania macierzy McKinseya oraz jakie strategie możemy za jej pomocą wyróżnić. Gotowi? No to zaczynamy! Macierz McKinseya została stworzona przez firmę konsultingową McKinsey we współpracy z firmą General Electric w latach 70. XX wieku. Właśnie dlatego metoda zwana jest również macierzą GE od nazwy General Electric. W literaturze możecie spotkać także nazwy macierz atrakcyjności produktu lub macierz atrakcyjności rynku. Powstała ona w odpowiedzi na pojawiające się problemy w zarządzaniu złożonymi wielobiznesowymi organizacjami w sposób zyskowny. Jej stworzeniu przyświecała także chęć wypracowania alternatywnej metody dla macierzy BCG, która eliminowałaby wady poprzedniczki. Macierz McKinseya uznaje się za najbardziej precyzyjną i powszechną metodę analizy pozycji konkurencyjnej organizacji o zdywersyfikowanym portfelu. Jej zastosowanie pozwala bowiem na wyszczególnienie silnych i słabych jednostek biznesowych z portfela przedsiębiorstwa, a co za tym idzie, stanowi cenną wskazówkę przy konstruowaniu strategii organizacji. Główne założenia macierzy GE są następujące. Po pierwsze, organizacja powinna skupić się na atrakcyjnych sektorach, a wycofywać produkty z sektorów nieatrakcyjnych, a po drugie, firma powinna inwestować w produkty o mocnej pozycji konkurencyjnej, a wycofywać te, których pozycja konkurencyjna jest słaba. Proces przygotowania macierzy McKinseya dla danej organizacji można sprowadzić do 5 głównych kroków. Na początku identyfikujemy czynniki decydujące o atrakcyjności rynku i pozycji konkurencyjnej firmy, następnie przypisujemy tym czynnikom wagi od 0 do 1 oraz przypisujemy czynnikom subiektywne oceny od 1 do 5. W kolejnym kroku wyznaczamy wskaźniki atrakcyjności rynku i pozycji konkurencyjnej oraz budujemy macierz. By móc umiejscowić daną jednostkę biznesową organizacji na macierzy GE, należy najpierw przeprowadzić dwie analizy: atrakcyjności rynku oraz pozycji konkurencyjnej.
Do oceny atrakcyjności rynku należy wybrać kilka zmiennych, np. wielkość rynku, tempo wzrostu i dochody. Do każdej zmiennej przypisujemy odpowiednią wagę tak, aby suma wszystkich zmiennych wynosiła 1. Następnie każdy z parametrów poddajemy subiektywnej ocenie oraz sumujemy wynik. Podobną czynność należy wykonać także przy ocenie pozycji konkurencyjnej. Wybieramy zmienne, przypisujemy im wagi, a następnie oceniamy każdą i wyliczamy sumę. Kiedy oba parametry zostaną wyliczone, należy stworzyć z nich dwie prostopadłe osie macierzy GE, a następnie możemy umiejscowić w odpowiednim miejscu na macierzy daną jednostkę biznesową, co pozwoli określić dla niej stosowną strategię. W zależności od tego, gdzie na macierzy McKinseya znalazła się dana jednostka biznesowa, można przypisać jej jedną z trzech strategii. Są to strategia wzrostu i dotyczy tych jednostek biznesowych, które znalazły się powyżej poprzecznej linii na macierzy. Druga strategia to strategia przejściowa, czyli podtrzymania i dotyczy jednostek biznesowych leżących na przekątnej, co do których rekomendowane jest selektywne inwestowanie w celu uzyskania rentowności. Ostatnia jest strategia wycofania i dotyczy jednostek biznesowych, które nie osiągnęły satysfakcjonującej pozycji konkurencyjnej ani nie działają na atrakcyjnym rynku. W ich przypadku należałoby wycofać się z rynku lub dokonać ich sprzedaży. Sortowanie jednostek biznesowych na trzy kategorie zawarte w macierzy GE jest nie najgorszym punktem wyjścia do ich analizy. Trzeba jednak pamiętać o krytycznym spojrzeniu na wygenerowane insighty, konieczności dokonania odpowiedniego osądu i wyważenia kompromisu. Przykładowo, zarówno jednostce biznesowej o silnej pozycji konkurencyjnej operującej na mało atrakcyjnym rynku, jak i jednostce o słabej pozycji konkurencyjnej operującej na bardzo atrakcyjnym rynku przypiszemy taką samą strategię, czyli strategię przejściową. Jednak podjęte działania będą prawdopodobnie zupełnie inne, gdyż sytuacja każdej z jednostek różni się od drugiej znacząco. Podsumowując, z dzisiejszego wideo dowiedzieliśmy się, że macierz McKinseya jest metodą portfelową, która pozwala na określenie strategii dla jednostek biznesowych organizacji. Do konstruowania macierzy potrzebna jest ocena atrakcyjności rynku oraz pozycji konkurencyjnej. Po ich zdefiniowaniu do każdej jednostki biznesowej zostanie przypisana jedna ze strategii: wzrostu, przejściowa lub wycofania. To już wszystko w dzisiejszym materiale na kanale Questusa. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych porcji wiedzy. A jeśli marzy Wam się certyfikat ze strategii marketingowej, koniecznie zajrzyjcie do linku w opisie. A tymczasem do zobaczenia!